Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Wszystko gotowe. Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj już świątecznie, elegancko, elegancja, Francja. Tekst świąteczny, może troszkę przedświąteczny, ale niech on Państwu służy. Bardzo serdecznie zapraszam. Już koszyczek prawie gotów. Lekko nawet się wybrzuszył, spod serwetki wali szynką i zajęcze sterczą uszy. Lecz baranek ich nie dostrzegł, słodkim zadkiem usiadł na nie, więc zajączek go ochrzanił. Posuńże się, ty baranie. Chrzan się wkurzył na zajączka. Proszę mnie nie nadużywać, nie ochrzaniać i nie pieprzyć, bo jak nie, to stąd wybywam. Tu wtrąciła się kiełbasa. Schowaj, gościu, te uszyska, bo zajmują tylko miejsce i łaskoczą. Nie? To pryskaj. Dwie pisanki głos zabrały, jedna woła: dawać uszy! Druga za to wręcz przeciwnie. Zabrać! Uszy są do duszy! Rozpoczęła się zadyma. Mordę dar, kto tylko zdołał. Aż się ktoś zlitował, biorąc towarzystwo do kościoła. Wypadało uszy stulić. Może jestem stary dziwak, ale jak znam ten koszyczek, raczej nie na długo, chyba. Ledwo pokropiony wróci, naparzanka będzie w cenie. Znowu zaczną żreć się wszyscy z absolutnym poświęceniem. A może akurat nie, a może te święta coś zmienią? Oby! Proszę Państwa, ósmego kwietnia dzisiaj jest Wielka Sobota, imieniny obchodzą Dionizy, Julia i Radosław, a także Amancjusz, Apolinary, Anyskryt, o, Asynkryt, przepraszam, August, Cezary, Cezaryna, Ema, Emma, January, Julian, Makaria, Maksyma, Perpet, Perpetuus i Walter. Przysłowie, jaka na Julii pogoda, taka Wielkanoc poda. Bardzo proszę. Wszystkiego najlepszego kochanemu Państwu oczywiście. Yy, Państwu i zaraz wszystkim pozostałym Państwu też będę życzył. Słuchajcie, nietypowe święto dzisiaj jest ogólnopolski Dzień Walki z Bezrobociem, Dzień Romów Międzynarodowy, Dzień Miłośników Zoo i cytat dnia, bardzo ładny. Szczęście jest wówczas pełne, gdy światło poranka budzi dwoje ludzi do dnia pełnego wspólnych czynów i rozmów. Jarosław Iwaszkiewicz tak powiedział. Tego Państwu życzę z okazji nadchodzących świąt. Zdrowia, pomyślności, pokoju, żebyśmy w tym samym niezmienionym składzie mogli się spotykać jak najdłużej. Mam do Państwa takie pytanie jeszcze. Czy obraż-, obrażą się Państwo na mnie, jeżeli zrobimy dwa dni przerwy w, w przekazach? Sprawa jest taka, że ja bym sobie zresetował umysł, a Państwo by ode mnie odpoczęli. Co wy na to? Do zobaczenia. Kłaniam się Państwu jeszcze raz. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.